Dzień dobry, Ireneusz Poznański. No dzisiaj w innych okolicznościach przyrody. Trzy dni szkoleń w Zakopanem na temat Lean Manufacturing, warsztaty, wdrożenie, rozwój. Sprawdzony produkt i polecam. O czym tu można powiedzieć? Na sali mam grupę ludzi z różnym poziomem doświadczenia. Ludzie, którzy dużo wiedzą na temat Lean Manufacturing, pracują w firmach automotive, ale mam też dwie osoby, które są zupełnie nowe w temacie, nic nie umieją, no i generalnie rzecz biorąc trzeba będzie zbudować jakoś albo bardzo konkretnie wiedzę. I teraz jak to zrobić? Ja uważam, że bardzo dobrym potencjałem w takiej grupie są ludzie, którzy już coś potrafią. Możemy po prostu wykorzystać ich wiedzę do tego, żeby po pierwsze, omawiając wszystkie techniki Lean Manufacturing od stabilności procesów i przestrzeni przez Just in Time, Jidoka i wskaźniki do samej góry, omawiając te wskaźniki, rozmawiać na ten temat, jak to u nich działa. Dzięki temu mamy po pierwsze benchmarking taki z pierwszej ręki, czyli omówienie tego, co jest dobre, co jest złe, jak można zrobić, więc pomagają. No, po drugie mamy nominalną wiedzę ode mnie wraz z przykładami i ćwiczeniami. No a wtedy nowi uczestnicy mogą oczywiście się tego nauczyć, yy, mając szerszą perspektywę, więc, więc jest to niewątpliwie duża wartość dodana. Yy, co jeszcze? No, mając jakby tą grupę taką podzieloną, można też, yy, przynajmniej ja tak robię i uważam, że to jest dobre rozwiązanie, yy, koncentrować się właśnie na tych ludziach, którzy nie wiedzą. Dlatego, że wtedy szkolenie zachowuje swój taki pierwotny rytm i jest po prostu kompletne. Yy, no bo ja tak naprawdę nie wiem, co ci doświadczeni mają u siebie, jak to u nich wygląda. Nie wiem tego dokładnie, więc trzeba zachować standard, trzeba zachować normę uczenia, wykonać pracę prawidłowo od początku do końca. Więc nowicjusze dostają bazową wiedzę z ćwiczeniami, z omówieniem tematów, z przykładami, a doświadczeni mogą się swoim doświadczeniem pochwalić i zweryfikować swój standard versus norma omawiana przez trenera, czyli przeze mnie, przykłady i również zbenchmarkingować sobie ją z doświadczeniami innych uczestników. Myślę, że jest to dość dobre rozwiązanie. Polecam, ponieważ robi się zimno, taka pora roku, więc jest zimno. Zapraszam Państwa na szkolenia Lean Manufacturing, wdrożenia i do zobaczenia. Ireneusz Poznański, Kuźnia Produktywności. Wszystkiego dobrego.